Zmiana wyceny świadczeń medycznych, więcej lekarzy podstawowej opieki medycznej, a może dodatkowe ubezpieczenia. W resorcie zdrowia do końca kwartału mają powstać projekty ustaw, które, jak obiecał premier, zmniejszą kolejki do specjalistów.
Nie od dziś wiemy, że na wizytę u lekarza specjalisty trzeba czekać w kolejce i to nie krótkiej.
To są straszne historie, jak trzeba czekać, czekać.
Kolejki mnie przerażają. No, tutaj mam no, do kardiologa, no to w tym roku nie jestem w stanie się załapać.
Szef rządu postawił ministrowi Bartoszowi Arłukowiczowi ultimatum. Albo skróci kolejki, albo będzie musiał pożegnać się z resortem.
Aby do wiosny przedstawił już bardzo precyzyjne działania, które w sposób wyraźny doprowadzą do skrócenia czasu oczekiwania i zmniejszenia kolejek.
Ministerstwo Zdrowia postawione jest na baczność. Zapowiada, że zdąży, choć czas goni. Pomysłów jest kilka. Pierwszy – dodatkowe ubezpieczenia.
Obecnie Ministerstwo Zdrowia pracuje nad założeniami do ustawy, czy do projektu ustawy o, o ubezpieczeniach dodatkowych. Pracuje. I nie podajemy żadnych szczegółów.
Pomysł drugi to przesunięcie lekarzy internistów i pediatrów do poziomu podstawowej opieki medycznej. Propozycja jest raczej entuzjastycznie przyjmowana wśród specjalistów. Dziś połowa dzieci nie ma dostępu do pediatry i leczy się u lekarza rodzinnego.
Posadowić blisko dziecka lekarza pediatrę, dać mu narzędzie do ręki w postaci większej liczby badań, które może wykonywać i leczyć to dziecko w podstawowej opiece zdrowotnej, bo on jest specjalistą, nie wysyłać do specjalistów.
Pomysł trzeci to ograniczenie czasu pracy lekarzy i zakaz konkurencji. De facto zmniejszy to liczbę specjalistów, co przyczyni się do zwiększenia czasu oczekiwania.
Jeżeli dzisiaj przeciętnie lekarz pracuje jeden przecinek siedem dziesiątych etata, a to, etatu, a to wiemy na pewno z wyniku badań bardzo solidnie naukowo prowadzonych, no to z, z, z góry wiemy, że to dwukrotnie wydłuży kolejki do, do lekarza.
Jakimi zmianami może nas jeszcze zaskoczyć Ministerstwo Zdrowia? Tego, zgodnie z zapowiedzią Donalda Tuska, dowiemy się do końca marca.